Masz problem z systematycznym publikowaniem postów, utrzymanie spójnej komunikacji marketingowej to dla Ciebie wyzwanie? Ja też byłem w tym miejscu, dlatego dzisiaj pokażę Tobie mój arkusz Google, który usprawnił moją komunikację na LinkedInie, YouTubie oraz newsletterze przy okazji pracy nad Social Swift. Jeżeli temat systematycznej komunikacji jest dla Ciebie istotny, to podejrzewam, że ten odcinek będzie dla Ciebie wartościowy. Zanim zaczniemy, to jeszcze jedna ważna sprawa. Widzę, że wielu solo i mikroprzedsiębiorców czuje biznesową samotność. Ja też to znam, dlatego tworzę przedsiębiorcze plemię. Social Swift Hub to społeczność, w której wspieramy się, dzielimy doświadczeniami i rośniemy razem. Więcej informacji znajdziesz na www.socialswift.pl. A teraz przejdźmy do rzeczy. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Weekly, gdzie pokazuję, jak buduję biznes Social Swift krok po kroku. Dzielę się tutaj swoimi problemami i tym, w jaki sposób je rozwiązuję. Utrzymanie systematycznej komunikacji w social media to ogromne wyzwanie. Widziałem już powielokroć jako konsultant, jak pięknie zaplanowana strategia komunikacji rozbijała się o brak systematycznego planowania, tworzenia i publikowania. Pierwsza rzecz, która to powoduje, to zazwyczaj brak wyników, bo wiemy, że marketing to jest gra długoterminowa, zwłaszcza w B2B i na początku tych wyników po prostu nie ma, więc ciężej jest utrzymać motywację do systematycznego publikowania. Po drugie, algorytmy promują regularną aktywność, regularną komunikację i to dopiero daje szansę na sukces, co trochę jest powiązane z tym pierwszym. A po trzecie, regularne tworzenie treści to moim zdaniem jest nawyk, a jak wiesz, w nawyk wpada się mniej więcej po 30-60 dniach, więc to też wymaga czasu, wymaga przełamania tego pierwszego okresu, żeby w ten nawyk wpaść. Dzisiejszy odcinek podzieliłem na dwie części. Najpierw pokażę Tobie, jak wcześniej nie radziłem sobie z planowaniem komunikacji i utrzymywaniem systematycznego publikowania postów czy filmów na YouTubie, czyli zrobię coś w stylu fuckup stories. W drugiej części pokażę, jak obecnie wygląda mój arkusz do zarządzania komunikacją marketingową. Ok, zacznę od tego, jak wyglądała moja komunikacja marketingowa przez ostatnie tak mniej więcej powiedzmy 6-7 lat, do momentu, kiedy wystartowałem Social Swift i temat tej komunikacji był u mnie numerem 1, czyli przez ostatnie 3 miesiące. Mam tutaj 6 punktów, 6 punktów, które chciałbym omówić, co sprawiało, że nie potrafiłem systematycznie publikować. Pierwsza rzecz to były zbyt ambitne założenia versus zasoby, jakimi dysponowałem, i te czasowe, i te finansowe. Bo jak wiesz, publikowanie systematycznie na LinkedInie, Instagramie czy Fejsie wiąże się z tym, że musisz po prostu regularnie publikować, czyli poświęcać czas na to, żeby wymyślać tematy, żeby to generalnie bazowało na jakiejś strategii, żeby to napisać, żeby do tego były jakieś grafiki, zdjęcia, bądź najlepiej już teraz wideo, co jeszcze bardziej podnosi tę poprzeczkę.
I trzeba po prostu mieć na to czas albo pieniądze, no bo też wideo nie zmontuje się samo. Trzeba się albo tego nauczyć, albo komuś to zlecić i tak dalej, i tak dalej. W większości social mediów warto też mieć zasoby finansowe, żeby te treści promować, żeby one jakkolwiek rosły i docierały szerzej. Więc tutaj pewne założenia typu będę publikował codziennie, typu będę, nie wiem, robił jakieś super wystrzałowe rolki. Zbyt ambitne założenia versus to, jakie mamy zasoby, to jest pierwsza rzecz, która w moim przypadku, no i w wielu też przypadkach pewnie być może i u Ciebie powoduje, że o tę systematyczność trudno. Druga rzecz. Patrzyłem na liczby, zamiast skupić się po prostu na poprawianiu tego całego procesu publikowania. Czyli wstawiałem post i moją myślą nie było, ok, jak kolejny post, jak kolejny film zrobić lepiej, co mogę tu poprawić, tylko moim myśleniem było, ok, ile on uzbiera komentarzy, ile lajków, ile zasięgu, ile wyświetleń. Takie myślenie, zwłaszcza na początku, nie jest zbyt dobre i nie wspiera tego, żebyśmy systematycznie jakby to robili, bo po prostu na początku te liczby będą wyglądać słabo. A jeżeli skupimy swoje myślenie na poprawianiu, na budowaniu procesu publikowania tego w sposób regularny, to wtedy po prostu będziemy to robić i z czasem te wyniki przyjdą, bo jak wiemy, rośnie to wykładniczo. Trzecia rzecz. Porównywałem się do innych, którzy byli dużo dalej, czyli patrzyłem na zasięgi bogów LinkedIna, patrzyłem na zasięgi tych, którzy już dawno publikują, nie wiem, od 3 lat publikują i dzisiaj już są w miejscu, do którego ja dopiero dojdę za 3 lata, o ile w ogóle oczywiście. I kotwiczenie się takie też jakby obniża motywację do tego, żeby publikować, no bo wiadomo, że jak się widzi, że ja wstawiam post i mam 3 lajki, ktoś inny wstawia post i ma, nie wiem, 100 lajków pod każdym postem, to nie działa to motywująco. Czwarta rzecz, o której chciałbym Ci powiedzieć, to pracowałem na różnych schematach i różnych cyklach, czyli często zmieniałem pomysły na to, w jaki sposób ja w ogóle generalnie będę nad komunikacją marketingową pracował, co też nie wpływa korzystnie na to, żeby po prostu regularnie to robić, bo jeżeli, nie wiem, pracujemy na jakimś schemacie, planie komunikacji i nagle ktoś nam powie, że słuchaj, ten będzie lepszy, ty to zmieniasz, to ten nawyk jest zaburzony. Cykle też mogą być zaburzone z uwagi na to, że nie wiem, ty publikujesz 2 razy w tygodniu, przyjdzie ktoś i powie publikuj codziennie. I nagle z marszu starasz się publikować codziennie, to też nie jest dobra droga do tego, żeby regularnie publikować, bo zaburza to ten nawyk. Piąta rzecz, nie pisałem wcześniej postów i nie miałem planu B, czyli w momencie, kiedy miałem albo dużo pracy po prostu, albo nie miałem weny tak zwanej do tego, żeby coś napisać, to nie byłem na to przygotowany. Obecnie mam już na to rozwiązanie, mam pewną bazę postów na wypadek, gdybym nie miał żadnego pomysłu.
I po prostu mam takiego doksa z takimi postami, jeżeli nie mam czasu albo jeżeli nie mam pomysłu, to biorę te posty z bazy i je po kolei po prostu z tej bazy na LinkedIna wrzucam w tym przypadku. Na YouTubie o to oczywiście trudniej, tutaj po prostu trzeba nagrywać z wyprzedzeniem, też jest na to metoda, ale bez tego ciężko po prostu utrzymać systematyczność. I ostatnia rzecz, o której chciałem powiedzieć, to nie miałem AI, nie miałem czata GPT, co też umówmy się dzisiaj, tak mniej więcej od roku, bardzo mocno pomaga utrzymać systematyczność, bo po prostu usprawnia to cały proces. Ja pokażę Tobie za chwilę w drugiej części filmu, gdzie pokażę, w jaki sposób ja to rozpracowuję, jak to u mnie wygląda, ale trzeba przyznać, że AI rzeczywiście tutaj pomaga i pomaga utrzymać tą systematyczność, bo po prostu dużo czasu można na to oszczędzić. Ok, było o tym, dlaczego mi dotąd nie wychodziło, a teraz chcę Tobie pokazać, jak obecnie wygląda u mnie ten proces. Ok, jesteśmy w moim arkuszu Google, gdzie już byłeś, jeżeli oglądałeś bądź oglądałaś jeden z poprzednich odcinków. Jesteśmy teraz w zakładce plan komunikacji i chcę Tobie pokazać, w jaki sposób wygląda mój proces. Mój plan komunikacji nie wygląda jakoś turbo skomplikowanie. Jest tutaj część odpowiadająca za social media, czyli w moim przypadku jest to LinkedIn, czasami Facebook, niektóre posty przerzucam na Facebooka i jest też zakładka odnośnie YouTube'a. Ten odcinek jest tutaj, ten, który nagrywam tu i teraz, ale bardziej chciałbym o tym, jak wygląda mój proces. Zawsze ostatniego dnia miesiąca, czyli na przykład ostatniego dnia lutego, siadam i planuję cały miesiąc w przód pod kątem tematów. I teraz co mi pomaga, to tak zwane linie komunikacyjne, czyli ta kolumna, która jest tutaj, jak ją sobie rozwinę, to zobacz, że mam tutaj 5 aspektów. Mam odcinek YouTube, czyli w przypadku LinkedIna czasami publikuję odcinek na YouTube i to jest mój post. Jest zaproszenie na event, czyli wstawiam post z zaproszeniem na jeden z eventów Social Swift Hub, informuję o tym, że taki event będzie, przedstawiam jego wartości i tak dalej. Dzielę się czasami wiedzą, czyli jest post ukierunkowany typowo na to, żebym przekazał jakąś wiedzę, rozwiązał jakiś problem odbiorcy. Czwarta rzecz, relacja z eventu, <clears throat> czyli pokazuję po prostu, jak wyglądał event. Najczęściej publikuję to w piątki, bo nasze eventy są w czwartki. I piąta rzecz to wartości hubu, czyli po prostu publikuję w post, w którym skupiam się na tym, żeby pokazać, co jest super w Social Swift Hub. Jeśli to, co pokazuję, jest dla Ciebie wartościowe, zasubskrybuj mój kanał, to naprawdę pomaga mi dotrzeć do coraz większej grupy przedsiębiorców, a poza tym będę miał się czym pochwalić przed znajomymi. Dzięki i lecimy dalej.
I teraz zauważ, że kiedy mam te 5 linii komunikacyjnych przemyślanych, które wynikają jakby ze strategii komunikacji,
i publikuję 5 rodzajów postów, to łatwo jest mi, już dużo łatwiej jest mi zaplanować ten miesiąc, bo po prostu wiem, że piątki to zazwyczaj relacja z eventów, że gdzieś tam poniedziałek albo wtorek to odcinek z YouTube'a, bo wtedy właśnie wstawiam odcinki na swój kanał na YouTubie, tak jak tutaj widzisz. Zaproszenie na event też zazwyczaj jest przed czwartkiem albo w sam czwartek. A reszta to po prostu uzupełnianie luk, czyli patrzę, czy odpowiednio dużo jest wiedzy. Czasami też, to jest ważna też rzecz, czasami posty z wiedzą wstawiam jako posty dodatkowe ponad to, co jest tutaj, czyli zdarza się, że na LinkedInie wstawiam 2 posty dziennie. Tak jak Ci mówiłem, mam pewną bazę z postami, jakby, które mogę sobie przerzucić i wrzucić w danym momencie. Czasami po prostu coś mi do głowy wpadnie, o czym chciałbym napisać, no i wtedy po prostu to robię, czyli nie wymuszam na sobie, że tylko jeden post dziennie. I teraz, jeżeli Ty założysz sobie na przykład, że chcesz publikować 3 razy dziennie, no to okej, wybierasz sobie, nie wiem, poniedziałek, środa i piątek i polecałbym rzeczywiście wcześniej te posty planować. Teraz, kiedy je piszę? Bo tu, jak widzisz, są tematy, nie wiem, ten temat. W czwartek robimy Q&A o sztucznej inteligencji z Mateuszem Cisowskim. I to jest post typu zaproszenie na event i ja ten post piszę najpóźniej dzień przed publikacją. LinkedIn pozwala planować posty w przód, czyli mogę sobie napisać, ustawić harmonogram, że on ma się wstawić tam jutro o 9:00. I to jest mój taki deadline. Ja wieczory często poświęcam na to, żeby napisać kilka postów w przód i żeby one się po prostu publikowały. Wtedy mam pewność, że nie będę miał tego pustego dnia, bo mam 4-letniego syna, wysyłam go do przedszkola, ale czasami jest chory i wtedy mój poranek jest już zaburzony i wtedy ciężej jest mi utrzymać systematyczność. Ja to wiem, znam to ryzyko, dlatego się zabezpieczam przed nim, wcześniej pisząc te posty. Do czego Ciebie też generalnie mocno zachęcam. Co do linii komunikacyjnych, to też daję sobie prawo ich zmiany, czyli mogę stwierdzić, ok, publikacje tych odcinków na YouTubie mają taki sobie sens, nie wiem, nie będę już tego robił, zmieniam sobie, dodaję nową linię komunikacyjną. Ja to robię właśnie też raz na miesiąc, tego ostatniego dnia miesiąca, kiedy sobie planuję komunikację na cały miesiąc, wtedy mogę jakieś grubsze rozkminki robić, co sprawia, że w ciągu trwania miesiąca, poza tym jednym dniem, ja nie skupiam się na planowaniu postów w ogóle, tylko na ich tworzeniu i poprawianiu, zastanawianiu się, co ja tu mogę zrobić lepiej. Co też ułatwia bycie systematycznym, bo nie ma, myślę, nic gorszego jak usiąść do kompa z założeniem, że teraz wstawię post na LinkedIna, nie mając pomysłu na ten post.
Ciężka sytuacja, jeżeli ktoś jest na tyle kreatywny, ma dobry dzień, że przychodzi mu to z łatwością, to spoko. Ja tak nie mam, ja muszę sobie to wcześniej zaplanować, żeby to miało sens, żebym to po prostu zrobił. Więc i Ciebie do tego zachęcam, jeżeli jest problem z systematycznością publikacji masz. I teraz jeszcze miałem powiedzieć o tym, w jaki sposób wykorzystuję czata GPT do tego, żeby te posty wstawiać. Ja robię tak, że do mojego asystenta, który jest już jakby stworzony, wrzucam temat. Na przykład wrzucam taki prompt typu: napisz mi proszę post o tym, że w czwartek robimy Q&A o sztucznej inteligencji z Mateuszem Cisowskim. Mój asystent wie, że robimy takie eventy, wie, jakie są jego wartości, wie, co tam dopisać i mówię: napisz mi ten post, on go pisze i potem ja go przepisuję po swojemu. Ale już na bazie jakiejś templetki od czata GPT, który też wcześniej dostał bazę moich postów wcześniejszych, czyli wie mniej więcej, jak piszę, wie, jaka długość, wie, jaki język, ale też zawsze to poprawiam, czyli nie wrzucam 1 do 1. Czasami zdarza się, że poprawiam niewiele, bo te posty w mojej ocenie są ok. Ja nie jestem mistrzem pisania, więc może dlatego nie widzę pewnych rzeczy, ale dla mnie dużo ważniejsze jest to, żeby była ekspozycja marki i żeby było publikowane po prostu codziennie, niż żeby te posty były idealne i wymuskane. Takie ja mam do tego podejście po tych kilku latach nieudolnych prób systematycznego publikowania, więc tutaj do tego też być może Cię zachęcam. I tak to wygląda. Z YouTube'em mam w zasadzie trzy tylko cykle, czyli Weekly, który teraz właśnie oglądasz, wiedza, czyli taki odcinek typowo wiedzowy na jakiś jeden dany temat i wywiady też będę niedługo publikował na YouTubie z przedsiębiorcami, też solo i mikroprzedsiębiorcami, więc to jest jakby cała tajemnica. I teraz co mi to daje, że ja w taki sposób działam? Generalnie przede wszystkim daje mi to to, że już od 2 miesięcy regularnie, czyli codziennie w przypadku LinkedIna, raz na jakiś czas na Facebooku, kiedy przerzucam posty i na YouTubie też już trzeci tydzień albo czwarty nawet z rzędu publikuję tyle, ile chcę. Po prostu to robię. Nie kosztuje mnie to dużo czasu, nie kosztuje mnie to dużo energii i to wpływa z kolei na to, że na LinkedInie widzę rosnące zasięgi, rosnące zaangażowanie. Nawet jeśli post wypada słabo, to on zbiera te kilka lajków, on zbiera te 300, 500 wyświetleń w przypadku, kiedy jest to post słaby, więc to już jest jakaś baza do tego, żeby mówić o tym, że to się opłaca robić, skoro zajmuje mi to mało czasu. No i przede wszystkim wpływa to na leady. Ja w tym momencie doliczyłem się mniej więcej 10 leadów po miesiącu działania Social Swift Hub, które wynikają z tego, że robię LinkedIn i YouTube. No a to jest najważniejsze. No i też to jakby przekłada się po prostu na to, że mój biznes rośnie.
Daj znać proszę w komentarzu, czy taki sposób planowania komunikacji, jaki pokazałem, jest dla Ciebie wartościowy. Doceń też moją pracę, bo na przykład sam montuję te filmy, nagrywam i cały proces jakby robię samodzielnie. Doceń też proszę otwartość w tym temacie i zostaw subskrypcję, daj lajka, pozostaw komentarz, bo to naprawdę wpływa na to, że algorytmy promują te filmy szerzej i że mój kanał, który widzisz, że dopiero startuje, że dopiero się rozkręca, dotrze po prostu do szerszej publiczności. A teraz trzymam mocno kciuki za Twoją regularną komunikację i mam nadzieję, że widzimy się w jednym z kolejnych odcinków. Cześć!